Widzowie, słuchajcie, mam do odebrania jedną rzecz i powiem wam, jak tą rzecz odebrać. Ta rzecz była dawno na Brawl Talku i większość osób odebrało tą rzecz, ale nie wszyscy mogli zdążyć odebrać. Ja nie zdążyłem odebrać. Odebrałem już jedną emotkę, jeszcze dwa, jeszcze mam tutaj do odebrania jedną, jeszcze jedną zaraz odbiorę. I wam pokażę wszystkie trzy emotki, jak je zdobyć. Większość mogło dać radę odebrać, zdążyć, ale niektórzy mogą ich nie mieć. I tutaj mam taką emotkę, tutaj już odebrałem jedną. Więc tak, klikam, żeby odebrać emotkę, no i odebrałem tą emotkę. Jeśli ktoś nie ma tej emotki, ona była za darmo i dalej jest za darmo, to teraz możecie sobie odebrać. Ja już odebrałem właśnie o tą emotkę odebrałem. Ale załączę sobie tą, bo ta mi się bardziej podoba. I powiem wam zaraz, jak załączyć tą emotkę, ale jeszcze muszę dać jedną emotkę. Zróbcie teraz rzut ekranu tego zdjęcia. I tak, najpierw musicie zrobić rzut ekranu, zdjęcie tego zdjęcia tutaj, kodu QR i teraz idziemy dalej. Kliknąć, jak jest Google, tutaj mam pokazany, tu jest mikrofon, tutaj jest taki aparacik i trzeba w niego kliknąć i czekajcie. Brania właśnie tą emotkę z klaunem. I tak samo tutaj jest, właśnie z tą emotką to jest. Tak samo jeszcze jest to z tą emotką. Czekajcie, muszę... O, z tą emotką tu. Zróbcie sobie emotkę tego. Jeśli nie dacie rady jej zeskanować, to zróbcie coś takiego. Ale jeśli wam nie zadziała, to przybliżcie. No i będziecie mieli emotkę na wszystkich kontach. Jeszcze z tym, zróbcie sobie zdjęcie z tym tutaj, możecie zrobić zdjęcie z tym klaunem, właśnie o, z tym jeszcze gościem, no i z tym sprayem, gdzie on jest, o tu. Możecie sobie zrobić. Więc jeśli nie zdążyliście odebrać tych emotek, to możecie sobie teraz odebrać. Ja jeszcze teraz pójdę sobie odebrać tą emotkę, która tutaj jest, no i mamy. Więc tak. Papa widzowie, możecie sobie odebrać i papa.